Proponuję dzisiaj przeniesienie się w nieco inny wymiar. Przeniesienie się wręcz dosłowne, ponieważ chciałbym, abyśmy dzisiaj podążyli śladem apostoła Jana, który został porwany jako, można powiedzieć, jeden z pierwszych, czy jako pierwszy przedstawiciel Kościoła, czyli uczniów Chrystusa, by zobaczyć to, co Bóg przygotował dla nas potem. Jeden z ostatnich rozdziałów, 21 rozdział ostatniej księgi Biblii, opisuje w sposób taki chyba najbardziej szeroki przyszłość dla wierzących. Oto obszerne fragmenty tego. I widziałem nowe niebo i nową ziemię, albowiem pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły i morza już nie ma. I widziałem miasto święte, Nowe Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, przygotowane jak przyozdobiona oblubienica dla męża swego. I usłyszałem donośny głos z tronu mówiący: Oto przybytek Boga między ludźmi i będzie mieszkał z nimi, a oni będą ludem Jego, a sam Bóg będzie z nimi. I otrze wszelką łzę z oczu ich, i śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. Opis nieba apostoł Jan zaczyna od negacji. Od negacji zła, od negacji cierpienia, smutku, śmierci itd., tych wszystkich rzeczy, których niestety doświadczamy tu na ziemi, które nie są dla nas przyjemne, które nam ciążą i które z radością porzucimy. Dlatego ten opis nieba zaczyna od tego, czego tam nie będzie, i otrze wszelką łzę z oczu ich. Dalej apostoł odnosi się do tego, jak się tam dostać, jak bardzo pewne powinno być w umyśle wierzącego to, co ma się stać potem, że nie tu i teraz, nie tym, co tu i teraz i tym, co widzimy, mamy żyć, ale tę perspektywą wieczności, którą Bóg nam ukazał. I rzekł ten, który siedział na tronie: oto wszystko nowym czynię, i mówi: napisz to, gdyż słowa te są pewne i prawdziwe. Pewne i prawdziwe. Na to chciałem zwrócić uwagę. To jest źródło, to jest podstawa wiary chrześcijan. Słowo Boga. Pewne i prawdziwe. I rzekł do mnie: stało się. Jam jest Alfa i Omega, początek i koniec. Ja pragnącemu dam darmo ze źródła wody żywota.
Ja, czyli znalezienie się w niebie daje sam Bóg, tu biorąc pod uwagę to przedstawienie się, ja jestem alfa i omega, początek i koniec, w tej samej księdze odnosi się to do Jezusa. Ja dam, to ja daję życie wieczne. Komu? Pragnącemu. Pragnącemu. Człowiek musi chcieć wznieść się ponad materialny aspekt swojej egzystencji. On musi chcieć żyć wiecznie. On musi chcieć spotkania i bliskości z Bogiem. On sam musi wreszcie chcieć uwolnienia od ciężaru grzechów, które ma. Ja pragnącemu dam darmo. Darmo. Tu jest bardzo jasno podkreślone. Miejsce w niebie, które daje Jezus tym, którzy pragną, nie jest za nasze dobre chęci, za naszą moralność, za nasze dobre uczynki, czy nawet uczynki religijne, nie za chodzenie do kościoła, czy odbywanie jakichś praktyk. Nie. Chrystus na krzyżu zapłacił doskonale, pełną cenę za wszystkie grzechy, czyli za każdy jeden z osobna grzech każdego człowieka i wszystkich razem wziętych. Dlatego On pragnącemu daje miejsce w niebie darmo ze źródła wody żywota, która z niego wypływa. I zaniósł mnie w duchu na wielką i wysoką górę i pokazał mi miasto święte Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, mające chwałę Bożą. Blask jego podobny do blasku drogiego kamienia, jakby jaspisu lśniącego jak kryształ. Początek opisu nieba to jest, czego tam nie będzie. Nie będzie tego wszystkiego, co nas trapi tu na ziemi. Ale kiedy przychodzi do opisu, co tam będzie, autor już nie może odwołać się do czegoś, co znamy. Zło, łzy, śmierć znamy. Ale to, jak będzie w niebie, wykracza poza nasze wyobrażenia. W innym miejscu inny apostoł powiedział, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, co Bóg dla nas przygotował. Dlatego teraz autor idzie w kierunku porównań. Widzi jakiś blask, jakąś jasność. Mówi, blask jego nie jest taki jak, mówi, podobny do. On widzi coś, czego nie potrafi opisać za pomocą tego, co już widział. Jedynie mówi o jakichś skojarzeniach. Jest to coś tak wspaniałego, coś tak pięknego, tak pociągającego go, że tylko odwołując się do jakichś najwspanialszych kosztowności i pięknych widoków, które dają kryształy, potrafi w jakiś sposób tylko to opisywać za pomocą porównania. Podobny do.
Dalej właśnie w tej samej konwencji, a mur jego zbudowany był z jaspisu, samo zaś miasto ze szczerego złota, podobnego do czystego szkła. Że widzi coś, czego tu na ziemi nie widział. Złoto jest piękne, świeci się, ma blask, ale jest nieprzezroczyste. Szkło z kolei jest przezroczyste, no ale nie ma tego, co ma złoto. A tu on widzi coś, co jest z jednej strony takie jak złoto, czy podobne do złota, a z drugiej strony takie jak szkło, przezroczyste. Dlatego opisuje coś, jeszcze raz powtarzam, odwołując się tylko do jakichś skojarzeń czy podobieństw. To, co Bóg dla nas przygotował w niebie, jest nie do opisania za pomocą ziemskiej terminologii, ponieważ tu na ziemi nie ma nieba. Jeszcze nie ma nieba. Mamy dopiero jego jakieś zaczątki. Ciekawą rzeczą jest, że w tym mieście też nie ma żadnej świątyni. Lecz świątyni w nim nie widziałem. Albowiem Pan Bóg Wszechmogący jest jego świątynią oraz baranek. A miasto nie potrzebuje ani słońca, ani księżyca, aby mu świeciły. Oświetla je bowiem chwała Boża, a lampą jego jest baranek. Kończy ten wspaniały i nie do końca dla nas zrozumiały opis znowu, można powiedzieć, biletem wstępu, tym sposobem, w jaki człowiek może się tam znaleźć. Mówi: i nie wejdzie do niego nic nieczystego, ani nikt, kto czyni obrzydliwość i kłamie. Tylko ci, którzy są zapisani w księdze żywota baranka. Jasny podział. Ludzie, którzy sami są ze swoimi grzechami, którzy nie porzucili ich, nie zwrócili się do Boga o oczyszczenie ze swoich obrzydliwości, nie mają wstępu do tego nowego miasta, do nieba. Nie mają. Nie będziemy tam mieć ich towarzystwa i nie jest to dla nich miejsce. Bardzo jasne określenie. Tylko ci. Tylko ci. Nie także ci, a inni może jakąś inną drogą, wszystkie drogi prowadzą do Boga i tak dalej, trele morele dzisiejszego jakiegoś ekumenizmu przeradzającego się już w synkretyzm religijny, że wszystkie religie razem łączy. Tu jest jasno i dobitnie pokazane. Tylko ci, którzy są zapisani w księdze żywota baranka, w księdze życia Jezusa. Najważniejsze pytanie. Czy twoje imię zapisane jest już w tej księdze?